Proszę Państwa, dzień dobry. E, witam Was wszystkich. E, odwiedziny Pekinu, już minęła piętnasta. Czas na e, pokaz bloku. Opa, widzicie? O, pusto. Wszyscy się wyprowadzali, proszę Państwa. To jeszcze sprawdźmy. Jaki ten ślizg. O, ślisko. Dobra, uważnie. Dobra, jestem ostrożny. Ojojoj. Sorry, tak nie będę się przewrócić. O, tutaj mieszkali mi leżaki. Tutaj mieszkali. Proszę Państwa. No, jest Caritas. Popatrzcie. Jest Caritas. O, nikogo nie ma. Proszę Państwa. O, widać. A to więc tak, zobaczę, o którego wychodzę. Jak skończę transmisję na żywo, to, to popiszemy na priv. I musimy sprawdzić. Proszę Państwa, Polski Czerwony Krzyż. Proszę pomagać, C S C C P K, Życie do bojownika, czyli tekstylia. Proszę Państwa, lód, lody są niebezpieczne, prawda? Lody są niebezpieczne. Można się przewrócić, można go zrobić sobie krzywdę. I ten, przez przewracanie się. Proszę Państwa. O, jest. Proszę Państwa. Stare ogłoszenie. O kurde. A tutaj mieszkałem na, na Sikorskiego i ten, pamiętam, przez piętnaście lat mieszkałem. I to, tu było fajnie, wychodziłem sobie na dwórko często. O. Proszę bardzo, nowe okna. Mieszkowska mieszka. Proszę Państwa. Proszę Państwa, jest jakiś bezdomny, czy co? O.
O, tak ma być. O, tak. Mhm. A jaki fajny Pekin. Proszę Państwa. Też ludzie. czterdzieści kilo, kilometrów. Jest super. Hmm, super. A tu jest ten. Tu jest budynek B. Tu zobaczcie. Muszę uważać, bo tylko wszędzie jest niebezpieczny. Chłopaki. Oj. Nie będę się przewracał? Nie będę się przewracał. Chcecie zobaczyć? Dobra, muszę okulary założyć. Proszę Państwa. Muszę okulary założyć. Oj. Dobra, już jestem. Dobra, przewróciłem. Ale fajne mieszkanie. Proszę Państwa. Tutaj są moje drzwi. Proszę. Ciemno jest. Fajny obraz. Widzicie? No i tak jestem. E, w takich okularach, żeby ten, żeby, żeby się nie zarazić covidem. Proszę Państwa, ale mam fajne okulary. Proszę Państwa, takie yy, jasno-zielone, tak bardziej jasno-zielone, bardziej, bardziej jaśniejsze jasno-zielone, prawda? Chciałbym, chcę zobaczyć. Dobra, okulary zdejmę.
Kurde, ale widać ile liści. Proszę Państwa, przy ulicy Sikorskiego jest podobno altanka śmietnikowa. Właśnie teraz skończę filmik. Komórka. Proszę bardzo, widać. Widać komórki, widać domu. Proszę Państwa. O. Tak, jeszcze zobaczę. O, są śmieci. Wszędzie są. Proszę Państwa. O, to też są śmieci, proszę Państwa. O, z daleka nie widać. Ale bardziej to widać jest z bliska. Dobra, widać, widać. Widać chłopaki. Kiedyś były te drzwi. Proszę Państwa, Legionowo. Za Sikorskiego, naprzeciwko Łajsk. Proszę Państwa, muszę Wam podziękować za e, Waszą oglądalność odwiedzi Pekinu i dziękuję Wam widzowie, jako pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, pozdrawiam e, Piotr Streja, e, z góry pozdrawiam jeszcze raz i do zobaczyska. Trzymajcie się.